Pandemia przyspieszyła wiele procesów w bardzo wielu sektorach gospodarki. Niektóre z nich mają duże problemy, ale media akurat należą do tego sektora. Media, rozrywka, entertainment należą do tych sektorów, które mogą odnaleźć się w tej nowej rzeczywistości. Wszyscy dzisiaj inaczej konsumujemy, dużo więcej konsumujemy mediów na urządzeniach mobilnych. I na spółce przede wszystkim wymusiła bardzo odważną decyzję, pierwszą decyzję w Europie, a właściwie śmiało mogę powiedzieć, że na świecie, że byliśmy pierwszym wydawnictwem klasycznym, papierowym, które podjęło tak odważną decyzję jak całkowity switch, całkowitą zmianę do wydania wyłącznie cyfrowego. No i ta zmiana bardzo odważna, z dużym oporem oczywiście wprowadzana w spółce w pierwszym momencie, ale przyniosła bardzo duży sukces i pokazała, że to przestawienie technologiczne na całkowicie cyfrową rzeczywistość jest możliwe i musi się stać szybko, więc niewątpliwie PMPG Media było tym liderem, który dokonał odważnego kroku. Dziś wszyscy pytają, jak sobie z tym poradziliśmy, no a my wiemy, że musimy iść dalej, jeszcze szybciej do przodu.